Cześć, wróciliśmy do szatni Górnika Zabrze. Jesteśmy przed treningiem, więc na razie korytarze są puste, a zaraz zobaczycie, kto będzie moimi gośćmi, a będą nimi Przemek Wiśniewski oraz Dariusz Stalmach. Cześć!
Siemanko.
Cześć, cześć. Cześć.
Są z nami wychowankowie Górnika Zabrze, więc porozmawiamy dziś o początkach kariery seniorskiej. Darek, za tobą już twój debiut i to, można powiedzieć, bardzo ładny, no bo z Legią Warszawa i dwadzieścia trzy tysiące widzów na trybunach. Powiedz, jak to jest debiutować?
No na pewno wspaniałe uczucie dla mnie, takiego chłopaka, który mieszka pięćset metrów od stadionu, to gdzieś od zawsze, od dziecka marzyłem i o tym i na szczęście to marzenie się spełniło. Jeszcze w takim wieku to i przy takich trybunach, które bardzo dopingowały i był cały stadion, to naprawdę było wspaniałe. No, jak wychodziłem na stadion, to myślałem właśnie, że nie wiem, jakiś sen to jest coś, bo w ogóle nie, w ogóle nie przypuszczałem, że ten debiut tak szybko nastąpi jeszcze z Legią Warszawa.
A kiedy się dowiedzieli, że będziesz debiutował?
Na dwie godziny przed meczem, no od prawie meczowej, z, właśnie jak na tablicy pojawiło się moje nazwisko, to mm, wtedy się dowiedziałem, tu chłopaki żartowali <laughs> z tego.
O!
Pampersa musiał zmienić.
No, piętnaście lat, no i wyprzedziłeś Lubańskiego.
No tak, tak, tak. Tak, tak, dokładnie. No jestem bardzo z tego zadowolony.
Super, a ty, Przemek, kiedy debiutowałeś?
Ja debiutowałem trochę później niż Darek. Miałem chyba osiemnaście lub dziewiętnaście lat, nie, nie pamiętam.
No i tak byłeś młody.
No tak. Debiutowałem w Lidze Europy, to też yy, można powiedzieć. Ciężki debiut miałem, yy, ale myślę, że wydaje mi się, że z Zarią Balti.
W meczu z kim pamiętasz?
Tak, yy, później miałem debiut z Koroną Kielce w Ekstraklasie. No nie cieszyłem się z tego do-, debiutu bardzo, bo wiadomo, jaka moja historia też jest mojego taty, więc yy, cieszyłem się podwójnie z tego, że mogę tą historię dalej tworzyć yy, Wiśniewskich. Z Zarią Barti... Yy,
Tak, chyba.
Zaria, nie?
No coś, tak, tak, tak.
Zaria, Zaria Balti.
Przez, no, no, no.
Zaria Balti, nie? Ten mecz Ligi Europy tutaj u siebie wygraliśmy, cieszyliśmy się z tego zwycięstwa.
No ja wtedy na szczęście podawałem Przemkowi piłki.
I z podawacza piłki, zobacz, teraz gracie razem.
No tak.
Kilka lat później. Przemek, a pamiętasz swój pierwszy dzień w seniorskiej szatni Górnika Zabrze?
Pamiętam, wtedy jechałem, tak już to kilka razy opowiadałem, jechałem wtedy do szkoły z tatą.
I nagle do mnie dzwoni y, drugi trener wtedy Kasprzyk i powiedział: Wiśnia, ty miałeś być na treningu. A ja mówię, no ale jak byłem na treningu, jak ja jadę do szkoły? No i wtedy pamiętam, że szybko wracałem do domu, bo trening był na dziesiątą, a ja na ósmą do szkoły, to jeszcze zdążyłem. Więc pojechałem szybko po korki. No i tata mnie przywiózł tutaj na stadion i stałem przed starą szatnią jeszcze. I w sumie to nie wiedziałem jeszcze, jak to wejść, bo to jeszcze było w pierwszej lidze. I no i tam były trochę duże znane nazwiska, więc yy, ciężko mi było wejść.
No tak, no to grał.
Ciężko mi było wejść. No i patrzę, Gienek wychodzi na siłownię i on do mnie: młody, co ty tu robisz? No ja mówię, no przyjechałem na trening, on, to czemu tu stoisz? Chodź się wezmę, nie? No i tak to się właśnie zaczęło, że Gienek mnie wprowadził do tej szatni, przedstawił mnie wszystkim, no i się już wtedy tak trochę ten stres spuścił ze mnie.
A ty, Darek?
No, mój dzień akurat złożyło się tak, że mój pierwszy dzień w szatni to też był pierwszy dzień Lukasa Podolskiego, czyli nowej gwiazdy tak naprawdę, na którą każdy czekał. Ja też, jak dowiedziałem się gdzieś trzy dni wcześniej, przeczytałem na internecie to o Lukasie, że może przyjdzie, to rozmawiałem też z wszystkim o tym, a później trzy dni później okazało się, że ja mogę być razem w szatni z Lukasem i też z innymi, którzy dali mi bardzo dużo wsparcia.
Nie zapominaj o takich gwiazdach jak my w szatni, no, a nie tylko Lukas, nie?
No, ja mówię, nowej gwiazdy, tak? Tu o starych gwiazdach to już nie wspominam.
A to przyszła gwiazda.
Mm.
Znaczy i obecna, oczywiście.
Rock'n'rolla.
Obo- obecna oczywiście. Żeby nie było.
No tak.
W ostatnim odcinku był quiz, a dzisiaj alfabet. Zadzwonicie do kogoś, a waszym zadaniem będzie wypowiedzenie słów w kolejności alfabetu. Drugi z was będzie skreślał literki, na które drugi odpowie. No i zobaczymy, do kiedy wytrwacie.
Nie widzę tego.
To samo. Raczej dramat będzie.
Nie, no dacie radę. To co? Lecimy.
Darku, czy jesteś gotowy?
Jestem, jestem.
Dawaj, dzwonimy do babci.
Jedziemy. Wszyscy koledzy w szkole.
Darusiu? Halo?
Halo, halo.
No co tam?
Yy, ale babciu, yy, co, co dzisiaj ro- robisz?
Dzisiaj na obiad?
Nie, nie. E, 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 Eliza, e,
E? Co, Eliza?
fanka, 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 e, Gienka, mm, huśta się?
No? Co tam znowu?
Huśtawka, co? I mm, ja mm, i ja y, no kopię leżącego, leżącą Łucję.
No?
Ty chyba ktoś koło ciebie jest i głupoty opowiadasz.
Może? Nie, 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 nie. Yy, ogólnie patrząc, mm, rozmawiam.
Nie?
Yy, rozmawiam, rozma yy, roz, rozmawiamy sobie. Mm, o tobie, o tobie.
Ty, ty o mnie rozmawiacie?
Uważa, tak, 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 tak.
Z kim? Z kim?
Uważając yy, z wujkiem.
Z kim? Z którym wujkiem?
To jest koniec X, Y, Z.
Yy, I Xavier, no, z wujkiem i Xavierem. Mm.
Ja teraz nie wiem o nic z tego, co ty do mnie mówisz.
Spokojnie, później się dowiesz, wiesz, przedzwonię do ciebie. Mm.
Dobra, bo babcia teraz idzie do fryzjera, skarbie.
A, dobrze, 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 a nie wiem, Yeti?
No. A ty co, gdzie jesteś?
Na stadionie. Dobrze, babciu, do zobaczenia, do zobaczenia.
A ty na... To do usłyszenia, trzymaj się, wujku Ksawery, papa.
No, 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 do zobaczenia. No, papa. No, także
Jasne,
Ale dał radę.
dałem radę, jakoś poszło.
I to jak?
Dobra.
No słucham ciebie.
Halo, halo, no spokojnie, no nie odbiło mi ani nic, także na urodzinach spokojnie było, nie imprezowałem.
Halo, halo.
No taki babciu quiz, wiesz, musiałem, taki nie quiz, tylko takie zadanie miałem, wiesz, i musiałem do ciebie zadzwonić i na każdą literę coś powiedzieć.
No, no. Takie zadanie miałem.
No, także tutaj wszyscy cię pozdrawiałem, kibice Górnika też,
Aha, aha. No dziękuję
Pozdrawiamy!
no.
bardzo, dziękuję bardzo.
No, na razie, no, papa.
Ja też was wszystkich pozdrawiam. Pa, pa.
Dobra, Darek sobie świetnie poradził, więc teraz czas na Przemka. No to co? Dzwonimy.
dzwonimy.
Do kogo dzwonimy?
Mojej narzeczonej.
Dobra.
Tak.
No, słucham.
Eee, a Barbara często, nie?
No.
Eee, dzwoniła do ciebie? Nie. Eee,
Nie. A kto miał dzwonić?
Eliza? Eliza? A Fabian?
Nie, też nie.
Mm.
A o co chodzi?
Górnik?
No.
Mm. <laughs> Huśtawka?
E, no.
No.
Co huśtawka, ale to kto miał do mnie dzwonić?
No. No ten. Igor? Kojarzysz? Nie? Dobra.
Nie, nie.
Ja. Kobiety.
Jakie?
Leniwe. Łaskawe. Mądre.
To chyba ja.
Chyba ty. Yy...
Nastrój opowiem Przemka radosnego, seksownego, towarzyskiego, u wieży X Y Z.
No. No.
Dobra, ja teraz ci opowiem, co miałem za zadanie. Miałem zadanie cały alfabet wymienić <laughs> z jakimiś słowami, więc wiesz, nie jestem jakiś trochę, nie wyląduję w toszku, tylko wiesz, żebyś nie pomyślała sobie, nie? <laughs>
No, no, no dobrze.
No dobrze, to dziękuję ci i miłej pracy. No pa.
Dzięki. No, pa.
Kurczę, ile komplementów dałeś.
Ale nie tylko sobie, ale wszystkim, nie?
No tak, tak.
Ale E- Ewa nie wyglądała na zaskoczoną, to chyba nie pierwszy raz tak do niej zadzwoniłeś.
Ciężkie zadanie. <laughs> No, zdarzało się, wiesz, głupie telefony do narzeczonej, ale nie no. Pośmiejemy się o tym w domu. Jak to będziemy oglądać. Normalnie wiesz, jutro przyjść tutaj z śliwą, nie? <laughs>
Darek i Przemek sobie świetnie poradzili. Myślę, że u Darka problemu nie będzie w domu, ale z Przemkiem może być różnie, jak gdyby zadzwonił o kobietach.
Znaczy, no wiesz, myślę, że rozmowa okej, ale tam wiesz, kilka kobiet wymieniłem, to mogę mieć oko podbite jutro na treningu. <laughs>
Także jak jutro Przemek będzie miał oko podbite, to wiadomo, o co chodziło. To przechodzimy do części Zapytaj Górnika, ale nim się to wydarzy, możecie powiedzieć, co tutaj robią te koszulki.
Jesteśmy w sali, co raz w tygodniu podpisujemy koszulki dla kibiców, dla wszystkich, więc mamy raz w tygodniu taki dzień, że dzień podpisów i podpisujemy wszystko, co nam dadzą.
Dobra, to lecimy do pytań. Czy Darek Stalmach ma w rodzinie jakieś tradycje sportowe?
Nie, raczej nie. Ktoś kiedyś grał w piłkę, ale to tak bez tradycji. Raczej tato coś, jak ktoś sam mówi, po czole się kopał, także raczej nie.
Dobra, komu kibicujecie z klubów zagranicznych?
Ja od zawsze kibicuję F C Barcelonie, niestety wylądowała w Lidze Europy.
O.
Ciężkie czasy nadeszły, ale podniosą się.
Oj, oj, oj. Ja od zawsze Liverpool.
Dobra, Darek, czy to prawda, że świat nie jest na ciebie gotowy?
No, ciekawe pytanie. Nie, najważniejsze, ja uważam, że ja byłem gotowy na to, żeby wejść w tą seniorską piłkę i fajnie, że się udało tak zadebiutować, a teraz co dalej, to pracować i tylko czekać jakby też na jakieś, nie wiem, co klub uważa, co dalej ze mną zrobić i tak dalej. No i co, pracujemy dalej i walczymy o jak najwyższe miejsca w tabeli.
Dobra. Kto był waszym piłkarskim idolem w dzieciństwie i na kim się wzorujecie w waszym stylu gry?
Moim idolem to zawsze y, od małego zawsze oglądałem Puyola. Y, nie wiem czemu, zawsze tata też mi go pokazywał. Y, jak oglądaliśmy Barcelonę Grand Derby czy coś, no i tak myślę, że y, na nim się wzorowałem.
Mój od zawsze Steven Gerrard, on przez to, że w Liverpoolu y, całą karierę spędził i bardzo mi się podobało, jak grał, zawsze ciągnął drużynę, jak na kapitana przystało. Także Steven Gerrard.
Oglądałeś chociaż jakiś jeden mecz jego?
Tak.
Bo myślę, że jak on kończy, to ty się dopiero rodziłeś.
Wie, wiekowo.
<laughs> Na YouTubie go, swoją legendę na YouTubie oglądał.
Jeszcze się coś udało.
<laughs>
Przemek, skąd u Ciebie w początkowych meczach tego sezonu była taka elektryczność, która prowadziła do błędów, strat bramek? Czy to kwestia innego grania, którego oczekuje trener Urban, czy po prostu obniżka formy?
Uważam tak, że na pewno nie, nie zmienił się tak bardzo styl gry. Wiemy, że trener Brosz też miał trochę inny, ale cały czas gramy też tą trójką, więc każdemu też się zdarza obniżka formy. No, nie ukrywajmy, że każdemu się zdarza. No, przez pryzmat czterech lat to myślę, że aż tak obniżki, obniżki formy nie miałem, więc co, tą całą swoją krytykę tych wszystkich kibiców, yy, co, przylatuje, wchodzi mi tym uchem, wylatuje mi tym uchem. Yy, ja cały czas z dnia na dzień robiłem swoje, tylko czekałem, a to aż yy, zwrócę na właściwy tor i myślę, że teraz ten tor powrócił. No i cieszę się z tego, że w końcu wkroczyłem na tę, na tą swoją grę, że jestem cały czas, ta stabilizacja gry jest już u mnie na dobrym poziomie i trenujemy cały czas do końca.
Okej, i dalsza część pytania, czy opaska kapitańska Górnika bardzo ciąży?
Może w początkowych meczach za bardzo jakoś brałem do siebie tą opaskę kapitana, no ale już z późniejszymi etapami już praktycznie nie była niezauważalna, więc cieszę się oczywiście, że jestem kapitanem Górnika, ale wiadomo, to jest tylko opaska.
Okej. Pan Sebastian nie ma pytań, ale są świetni, więc pozdrawia z Niemiec, także możemy pozdrowić pana Sebastiana.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Ej, a gracie w FIFA? Bo jest pytanie, jakimi klubami gracie w FIFA, więc nie chcę zadawać, dobra.
Nie. Nie gram. Nie, nie, nie. Tibia, a to jeszcze nie te czasy.
Oj, oj tak.
Simsy napierdziela. Domki buduję.
Na kodach.
Jakimi klubami najczęściej gracie w FIFA?
Ja nie gram w FIFA, ja w Warzona, w Call of Duty.
A w co grasz?
Teraz nowa mapa wyszła, więc będzie grana.
O.
Ja czasem się zdarzy to, ale to raczej jakiś nie, szybki mecz, to wiadomo, że Liverpoolem.
Tam dalej Steven Gerrard jest?
Dalej wybieram, sorki.
<laughs> Jako legenda.
Darek, czy czułeś stres podczas meczu z Legią?
Nie, myśl, myślę, że nie i nie było też widać, żebym się stresował. Moment taki, gdzie się stresowałem, to był pierwszy moment, jak wyszedłem na rozgrzewkę, czy miałem styczność z kibicami, że aż tyle kibiców przyszło, ale po chwili wyłączyłem się i myślę, że dobrze poszło, także najważniejsze jest to, że wygraliśmy ten mecz.
Darku, jak czujesz się, będąc najmłodszym piłkarzem w Górniku?
Bardzo fajne pytanie. No, przede wszystkim jestem bardzo dumny i zaszczycony tym, że mogłem zostać najmłodszym zawodnikiem w historii, przebijając tak wielkiego piłkarza, jakim był Włodzimierz Lubański, i z czego jestem bardzo zadowolony i tutaj chciałbym wszystkim podziękować z klubu, którzy dali mi szansę i całej szatni zawodnikom za wielkie wsparcie, które od nich otrzymałem.
Następne pytanie jest troszkę połączone z poprzednim, czyli jak pogodzić szkołę z treningami w ekstraklasowym klubie?
Jest ciężko, ale daję sobie radę. Do, do szkoły chodzę w poniedziałek zazwyczaj, czasem się zdarzy we wtorek, a tak to cały czas jestem na łączach z nauczycielami i jak tylko mm, chcę napisać jakiś sprawdzian, który muszę uzupełnić, no to piszę do nich, oni mi piszą, że kiedy mam przyjść do szkoły i wtedy na jakieś czterdzieści pięć minut szybko przychodzę do szkoły i tak ten trenerzy bardzo mnie też y, pomagają ze szkołą, bo jak tylko powiem, że muszę iść do szkoły, to nie ma problemu, zawsze wolne dostanę i idę wtedy na cały dzień do szkoły.
Chłopaki z szatni korepetycji ci udzielają jakiś?
No, wiśnia matematyki.
Tam pierwiastki i te inne to mam opanowane.
Ulubiony wykonawca muzyczny.
Ja mam wielu, ja lubię, więc
A jakiej muzyki słuchasz?
wszystkiego, co się mi na ucho narzuci. Disco polo, rap, angielski rap, wszystko.
A ty, Darek?
Ja to samo, nie mam jakiegoś jednego, mam wielu, to disco polo raczej nie słucham, nie przepadam, ale jakiś rap amerykański czy to polski to...
Ja zawsze mówię, że Zenka lubisz, nie? Lubisz się ubierać.
No tak, moje czasy.
Może to panowie wyjaśnią, dlaczego Robert Dadok nie znalazł się w pierwszej trzydziestce France Football.
<laughs> Kurczę, jakby to powiedzieć. Robercik miał taki sam początek sezonu jak ja. <laughs> No i może dlatego. Widzicie, Messi ma też taki początek sezonu i nagle dostał, ale gra w P S G, a my w Górniku.
Dlatego się Robert tak zezłościł.
No zezłościł się, no dziwię się, że się nie zło-, zezłościł, bo ja widziałem te zaproszenie.
Tak. Nie wiadomo, nie.
Już było, Garniak był, widziałem też, wysłał mi zdjęcie Garniaka.
Garniak był.
No nic, no szkoda, mam nadzieję, że w następnym roku znajdzie się w tej trzydziestce, a najlepiej w dziesiątce, nie?
Tak, wiadomo.
Z taką formą jest duża szansa.
Przemek Paluszek się pyta, czemu jesteś taki słaby w Warzone.
Paluszek Ogórku, dzisiaj nowa mapa, to ci pokażę.
Będzie grane.
Będzie grane dzisiaj, no. Dzisiaj mogę, wiesz, z dwoma podbitymi oczami być. Bo jedno, że za długo gram, a drugie za te, co mówiłem w quizie. <laughs> Więc jutro nie będę widział na treningu.
Dobra. No i Przemek, jeszcze jest pytanie, który ojciec jest silniejszy na łapę? Znaczy, który ojciec? Przemek, na łapę, który jest silniejszy, ty czy ojciec?
No wiadomo, że ojciec przecież to waży sto dwadzieścia kilo już. Przecież to takie wielkie jest, że no nie wiem, musiał dwie ręce plus nogę dać, żeby yy, <laughs> jego łokieć na drugą stronę dać.
Byś miał trzecie oko, to też też podbite po tym odcinku.
No. <laughs> Oko za parę lat będę mieć tu. <laughs> Łyse.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jak podobało się?
Tak, fajny quiz, fajne rozmowy. Myślę, że odcinek będzie bardzo udany.
Tak, dziękujemy za zaproszenie.
Proszę bardzo, to co? Zapraszamy na mecz z Pogonią.
Tak, pewnie na siedemnastą trzydzieści w niedzielę.
No to co, chłopaki, lecicie na trening.
Tak jest. Trzymajcie się.
Na razie.
Dareczku. Trening idziemy.
Jedziemy, jedziemy. Jadymy już!